Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj z mostu Marii Curie Skłodowskiej. Chciałbym Wam pokazać wrzuty, które tu są. To co, lecimy z tematem. Możecie wierzyć lub nie, ale jest kilka minut po siódmej. Jak tu jechałem, było jeszcze ciemno. I co, lecimy. Nie było mnie już tutaj ponad rok, a trochę się pozmieniało, jak to na legalach. A niektóre rzeczy zostały takie, jakie były, na przykład te wrzuty, ale one są mistrzowskie, więc może dlatego nikt ich nie ruszał. Trochę wieje. Zobaczcie tylko na tło. Miejskie tło. Super hydrant, ale jakiś idiota już zdążył się zatagować. Bardzo często ludzie tutaj aktywnie uprawiają sport. Jest wczesna godzina, trochę piździ, dlatego jeszcze nikogo nie widać. Chociaż już dwie osoby biegły. Szczur pięknie. Hot Crew, HXM. Tam w tych krzakach jest bardzo fajna miejscówka jeszcze. Są takie filary, właśnie filary mostu. Ale nie jest dosyć bombiona często. Ale fajna opcja na ognisko. O, właśnie zgasły latarnie dopiero, słuchajcie. I oldschoolowy styl. Disco. Pięknie. I te miasto w tle.
Tu mamy Wielką Legię. Powisi to trochę, nikt tego nie ruszy. Zobaczcie, kawał ściany jest zrobione. Ja bym taką pracę raczej zrobił bliżej jakiejś ruchliwej trasy, żeby było widać. Czy ona musiała być taka duża? Nie wiem, nie chcę oceniać. Trochę miejsca zajęła na legalne graffiti. Spróbuję może złapać tak, jak to wygląda. O, pięknie. O kurde, łapy już mi odmarzają, a przede mną jeszcze co najmniej 9 relacji do skręcenia, bo tak sobie ustawiłem czas dzisiaj, że bez 10 relacji się nie ruszam. Wstajesz i jedziesz. I idziesz, kuźwa. Jestem analfabetą, ale zobaczcie też, już ktoś pracę pokrosował. No kiedyś za coś takiego to by ręce połamali. Wspomniałem ostatnio na temat krosów, jakości prac pojawiających się na legalnych miejscówkach. Jaki tekst. Pięknie. Nie ma jak życzliwość kolegów. Proszę, Real. A, czyli to do tego typa było. Fuck off forever. Ale piękny charakter.
Cudowny. Naprawdę cudowny. No ale zobaczcie. Pięknie, tak? Ktoś pojechał. Czasami brak mi słów, słuchajcie. Kiedyś tego nie komentowałem, ale co wam powiem, to wam powiem. Taki charakter zajebisty przypierdolić takim trapem. To jest żenada, wiecie? Naprawdę. Wiem, że biegają. Tutaj plenerki, tam jest Wisła. Tu mamy jeszcze jakieś wałki chyba. Tu widziałem wlepy. Lecimy dalej. Jest bardzo fajny tunel tramwajowy, ale jest trochę lipa do niego wchodzić, bo jeżdżą tramwaje cały czas i bez kamizelki kuloodpornej jest naprawdę wielka lipa, a raczej kamizelki odblaskowej. Właśnie jeździ tramwaj taki, słuchajcie. Można po prostu zostać przejechanym. Forma JWP FAM CS. I wchodzimy w tunel. To ostatnio był teledysk bonusa RPK Sigma. Wielki blockbuster.
A tu lecimy od moich koleżków Abonta, Sitera. Oni po prostu wrośli w tą miejscówkę już. Pozdro Abont, pozdro Siter, Dixon 37. Abont jak zwykle w swoich pracach charakter. W środku. Pięknie, chłopie. Ta miejscówka nigdy wam się nie zmieni, nie znudzi, co? Zawsze będę się z tego śmiał, ale mają blisko chłopaki, więc... A prace zajebiste. Dixon 37. I mamy śmierć z kosą. Tutaj w każdą niedzielę można zobaczyć kogoś malującego. Podejrzewam, że jakbym był pewnie trochę później, też ktoś tutaj by malował. TNA, ciemna strefa, JWP i lift. Bardzo mi się podoba ta stylowa. W ogóle pamiętam kiedyś bardzo dawno temu wrzuty lifta i zastanawiałem się, czy to jest ten lift, czy nie ten sam lift. Dzień dobry. Ktoś pojechał sobie rowerkiem. Jakie hamowanie ktoś miał. No i tu mamy ciemną strefę, bonus RPK. Od razu wiadomo, kto robił pracę.
Zobaczcie, ile macie po prostu krosów. Przyszli graficiarze, tak zwani, albo dzieciaki. W sumie jedno nie wyklucza drugiego. Znowu Abont i znowu Sitter będzie. O kurde, jaki w łapy piździ, słuchajcie. No i Frost Easy. Z Berlina do Polski. Też fajna praca przejechana flagą Legii. Taki old school. Meras, Easy, Frost. No ale efemeryczność graffiti po prostu. I tak to wygląda, mordeczki. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, Człowiek Artysta. Elo.